Cześć wszystkim, z tej strony Keczup Łagodny. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w taki quiz, że jak dobrze znam Poppy Playtime. Jakiś kotek matuasek.prof wymyśliłeś teścik fajny. Fajny, znaczy nie wiem, czy fajny, ale raczej jest. No, znaczy raczej. <laughs> Na pewno jest fajny. Jak nazywa... Subskrybujcie i lajkujcie, bo to bardzo rozwija kanał. I uwaga, pierwsze pytanie. Jak nazywa się drugi chapter Poppy Playtime? Fly in a Web, The Pink Spider. Nie ma nazwy, to po prostu chapter. Fly in a Web. Whip, nie umiem czytać po angielsku, sorry jak coś. Broni. Bron. Dinozaur. Bron. Tak. Kiedy zostało... O Jezu. 12 października. Kurde. Ej, to jest oczywiste przecież. W 2021. Jak nazywa się ta lalka? No chyba Papi. Poppy. Nie Pupi. Kiedy została stworzona zabawka Huggy Wuggy? 1000. No co? Dlaczego wracamy do fabryki Playtime po wielu latach? Bo chcemy jeszcze raz tu pracować, ale mi to też, no... Niektórzy by powiedzieli, że tu nie pracujemy. My pracujemy, to jest prawda, że my pracujemy. My pracujemy z uciekaniem. Bo chcemy jeszcze raz. Bo ludzie tam znikają, bo była tam Kylie Jenner. Co trzeba zrobić, żeby Huggy Wuggy umarł? Uciec przed nim. Sas. Rzucić go za pomocą skrzyni. Jakie kolory? Poczekajcie chwilę, bo coś się jest nie tak. Już jestem. I my jesteśmy na tym teraz. Jakie kolory baterii musimy odnaleźć, żeby dostać czerwoną rękę? Czerwony, niebieski, żółty i zielony. Tak, to. Dobrze. W którym roku została stworzona maszyna Maker? O kurde.
Dobra. No nie. Ale... Brawo, jesteś prawdziwym fanem Poppy Playtime. 1084 rok. Co jest? Ej, nie wiedziałem. Serio. Dodamy komentarz. Super. Quiz. Byku. Boku. No tak. Dobrze, ale ja chcę teraz to mu wysłać. I co mam zrobić? Dobra, wysłałem mu te... Wysłałem to. Tak, mam nadzieję. Słuchajcie, ja sobie pójdę na kolejny quiz. Jesteśmy. Tu jakiś Kacpik 36R45. Też widzę, masz nawet duży. O Boże, będzie trudno. Słuchajcie, lag się zrobił. Na chwilę muszę zatrzymać. Już powróciłem. I ty, gościu, który to stworzyłeś, jeżeli nie oglądasz, to dajcie suba i lajka, bo to bardzo rozwija kanał, naprawdę. Ale to serio, naprawdę. Nie wiem, czy ja to mówię już drugi raz, ale drugi raz to tylko przypominam. Ale pierwszy to tak po prostu, bo chcę. Zgaduję, że ten gościu, który to wymyślił, nazywa się Kacper. Bo dużo ludzi, którzy się nazywają Kacper, mają taką ksywę. Jak nazywa się kwiatek z chapteru drugiego? O. P. Kwiatek? Nie, to była ta Daisy. Banzobani. PJ? Ej, ale PJ to jest gąsienica. Dobra, nieważne. Jak nazywa się mamusia, z którą będziemy walczyć? Mommy Long Legs. Jakim numerem eksperymentu był Huggy Wuggy? 1006. 1006, ale to jest nieprawda. Jaka zabawka leży we krwi w hotelu? Gdzie wypisł? Kot pszczółka. Robot. Co? Przecież wszędzie jest w krwi ta. Jaka była data wydania Poppy Playtime Chapter 1? I teraz tego nie zwalę. Co?
Dobra. Ile mamy kaset, łącząc te ze screenów z chapteru drugi? O nie, no 7, 6. Dobra, nieważne. Jak nazywa się maszyna, która podrukuje zabawki? Make a friend. No. Co mówi nam reklama Mommy Long Legs? Że się bawisz, to ona cię przygląda. Jak się bawisz, to ona też się bawi. Nic nie robi. Ej, dobrze! No i pół na pół, no wiem, źle wyszło. Ale włączamy kolejny quiz, jeżeli tylko jest. Tu ktoś nazwał, jak dobrze znasz chapter drugi. Chwila. Jak dobrze znasz chapter drugi dla Admirosa. Mam nadzieję, że ty, Admiros, już to zgadłeś wszystko, bo ty jesteś bardzo mądry. Bardzo, ale to serio bardzo. Bo ty kochasz to Poppy Playtime normalnie. Poczekajcie, bo tu jakaś... Dlaczego nie ma gumki do internetu? No nieważne. A dla mnie też to jest, prawda? Tak, Top Cat, prawda? Wbijajcie też na kanał do Admirosa, bo tam możecie też różne filmy z Poppy Playtime pooglądać. Do Screamiego też nawet wbijajcie, spoko jest youtuber. Uwaga, jak się nazywa? Bo nie wiem, ile miał tutaj Admiros, jak w to grał, chyba że nie grał, ale oglądałem jego odcinek i raczej grał. Raczej grałeś. Jak nie, to sorry za pomyłkę. Nie wiem, ile on tu miał, albo staramy się mieć wszystko. Jak się nazywa chapter drugi? Oczywiście, że Fly in the Web. Tutaj zdjęcie. Jeżeli w jakimś pytaniu się pomyliłem, to bardzo przepraszam, ale quiz jest zrobiony tuż po premierze chaptera drugiego. Chapter. No dobrze. Pytanie drugie. Skąd gracz wymyślił, żeby nazywać Mommy Long Legs Mommy Long Legs? W sensie, skąd się wzięła ta nazwa, jak ktoś nie rozumie Mommy Long Legs, to ta postać na... No, nie wiem, o co chodzi. Twórcy A. Aha, dobra, nieważne. Ona ma dziurę w szyi. Kolejne pytanie. Kiedy wyszedł chapter drugi?
No prawie zgadłem, no! Było blisko. Ej, no naprawdę. Co się dzieje z Poppy w tym momencie gry? Poppy mówi, abyśmy... Serio? Żebyśmy sobie stąd poszli, a Poppy próbuje nas zabić. Wyskakuje łapa Mommy Long Legs i porywa Poppy. Poppy z nami gada, a potem po prostu... No właśnie. Jak to wygląda w ogóle śmiesznie. Co robi zielona łapka? Przekazuje prąd. Bo nic innego. Kto w tym momencie wyszedł? Killy Willy, Huggy Wuggy, Kissy Missy zmutowana, Mommy Long Legs, Kissy Missy. Bo ja oglądam Admirosa. Jak straciliśmy czerwoną łapkę? No ale... Nie, no... Po co ja żem to zrobił? Po co to wcisnął? Jaka muzyka... A, tu jest nawet pokazane. Jaka muzyka gra, kiedyś Kissy Missy wychodzi? Muzyka, kiedy goni nas Huggy Wuggy w chapterze pierwszym. Muzyka, kiedy wychodzi Huggy Wuggy w chapterze pierwszym. Nowa muzyka... Co? Serio? Nie wiedziałem. Gra. Piosenka o Kissy Missy. Kissy Missy wants to kiss you. Lala. <laughs> Jak się nazywała trzecia gra, którą trzeba było wykonać w chapterze? Ojej. Snake? Nie. Poszło ci średnio, może Mommy Long Legs cię Ale się boję, wiesz? Mommy Long Legs tylko mnie złapie, mnie porwie na kawałki. A nie. Zje od razu. Co jest? Ale ja tylko nie wiedziałem, jak się nazywało to. Jeżeli nie oglądaliście odcinku, jak przechodzę Poppy Playtime Chapter pierwszy, to bardzo was zapraszam na kanał. A to dzisiaj będzie na tyle, papa.